Siemaneczko wszystkim w nowej serii świątecznej pod tytułem Gdzie jest reszta prezentów? Zaczynajmy. O! Dobrze, że się nie będę palił. Dobra, nie będę ryzykował. Może zebrałem przed chwilą sobie tutaj, bo creeper tu wybuchł mi przed chwilą. Tam jest jakiś domek, widzę. Jeszcze tej mapy nie patrzyłem wcześniej, ale to dosyć ponoć prosta mapa. Praktycznie będzie polegała tylko na tym, żeby sobie poszukać no, tabliczek szukać i szukać, można powiedzieć, prezentów. Dom Mikołaja, wejdź, dobra. Mikołaj właśnie rozdaje prezenty, ale wasze zostały skradzione, odszukaj je. Odszukajcie je. O, to na pomoc. Fajnie, ale po co mi dwa, jak wystarczy mi jedno. Dobra, no to mi wystarczy. Założymy sobie to wszystko najpierw. Dobra. Tutaj mamy, mogę sobie coś brać? Mogę, fajnie. Weźmiemy sobie mieczyk, jeśli mogę. Nie mogę mieczyk, a szkoda. Co to było? A, siekierka chyba. Fajnie. A kilof chyba też. Co to jeszcze było? Przecież... Trudno. Jeszcze coś na górze jest. Zaraz sobie pójdziemy poszukać. Łóżka. Podążajcie za tabliczkami. Szukajcie na drzewach. Haha. To jest podpowiedź. Ale najpierw sobie tutaj coś może zbudujemy. O, ja nie mam jedzenia, ja potrzebuję. Szybko jedzenia. Ale też wełna też się przyda. Bo tu nie ma jedzenia, co ja robię? Świnia. A dostałem jedzenie. Szczęście, dostałem jedzenie. Już się wystraszyłem, że jestem bez... Jestem, będę umierał z głodu. Dobra, tak. Siekierka jest. Złota siekiera. No, burza.
Normalny jest poziom trudności. Nie byłem pewien, jak to tutaj zrobili. No dobra. To tam jeszcze na dole była skrzynka jakaś. A. Pszenica? Nie wiem, po co mi pszenica. No dobra, to pójdziemy dalej szukać. Co mamy szukać? Kurde. Dobra, dobra. O, tu tabliczka jakaś była. Szukajcie wielkiej wieży. Poszukamy sobie. Nie wiadomo, czy nie trwać. Oczywiście wyłączymy minimapkę, żeby mi to nie podpowiadało, bo to może być gdzieś blisko i będzie widać na minimapce. Jakieś wzgórze. Nic nie widzę. Tam coś jest chyba. Tam się coś kojarzy, tam coś może być, bo tam jakby coś takiego z bruku widziałem, z kamienia. Gdzie on jest? Czemu siekiera? Muszę sobie wziąć miecz. Idę się przespać zaraz. Dobra, i właśnie idę się przespać, bo to będzie najbezpieczniejsze. No bo tak, to jest trochę niebezpiecznie. No dobrze, że chociaż to są potwory, bo jednak rzeczywiście. Dobrze, że nawet nie ma żadnej teksturki świątecznej, bo ja nigdy nie lubiłem świąt, nie lubiłem teksturek. Dobra. Dobra, jest okej. Widno jest. Nie powinno być potworów. Dobra. Tam nawet nie będę miał zamiaru iść. Myślę, że tam może na wprost trzeba będzie. Tyn, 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 tyn. A żeby zrobić atmosferę jakąś lepszą. Tak będzie lepiej. A tam jest wieża, ale blisko, naprawdę. Wieża jak wieża. Pewnie coś tam jest. Wejdź do wieży, a potem idź wprost. Aha, najpierw mamy do wieży. No, pewnie coś tam będzie pisać. Czego mam szukać, czy coś. O, szukaj studni. Diaksy, ja kopię diaksy. Dobra, sobie schodzimy. No, odcinek już trwa 5 minut. Diaksy mam, tak? Diaksy, aha. Iść wprost, ale sobie sprawdzić. Czy tam wprost nic nie było.
Tam co tam jest takiego? To jest jakieś tam, dobra. Można już rzucić sobie. Tak, doszliśmy sobie do wieży. No i to będzie koniec tego pierwszego odcinka z serii świątecznej. Dzięki, cześć.